Siema ludzie, wpadliśmy na mega pomysł, zacenzuruję się. Generalnie witam was w kolejnym odcinku, jestem z Maxiem i z Julkiem. Mieliśmy totalnie nagrywać coś zupełnie innego, ale pokłóciliśmy się tak w sumie, nie wiem, tak z dupy przeszło nam i stwierdziliśmy, że wkręcimy naszą całą ekipę, że projekt się nie odbędzie. Jak wszyscy wiecie, albo może nie wiecie, ale pewnie większość z was wie, organizuję jeden z większych projektów na skalę Polski, który już planujemy od miesiąca. Max jest już u mnie kilka dni, jest praktycznie 90% rzeczy dopiętych na ostatni guzik i tak naprawdę zostało nam, no dzisiaj jest środa już.
Ja chcę te głosówki puścić im pokazać, żeby oni wiedzieli, o co chodzi kompletnie.
Dzisiaj jest już środa, 1:30 mamy w nocy, więc zostało 3 dni formalnie do projektu. Mamy po prostu konfę, gdzie są wszystkie osoby, które uczestniczą w projekcie, nawet nie główne, ale i takie poboczne. Zaczęliśmy ich wkręcać z dupy, więc pomyślałem, że to czas odpalić kamerę, bo to może być dobry prank.
I może puszczę, co ty powiedziałeś.
Tak, dobra.
Ale od początku, od początku.
Ej, odwołuję projekt, bo strasznie się spiąłem z rodzicami i nie ma opcji ich przegadać, kurwa. Serio. Generalnie akcja jest taka, że godzinę temu Max wyłączył streama, chyba pamiętacie. Poszło o to, że w sumie nie wiem, zaczęliśmy się po prostu kłócić i strasznie poleciały wyzwiska na cały dom, krzyczeliśmy, rodzice przyszli. Max nawet mojego tatę zwyzywał, już kurwa, jesteśmy tak podkurwieni. Julek też się do tego obraził.
Tak w ogóle mojego taty.
Generalnie akcja jest taka, że Max teraz się pakuje i kupił bilet na pociąg do Warszawy, czy gdzieś, już nawet nie wiem. Julek pojechał do domu.
Jeszcze raz powtórz, nie rozumiem. Kurwa nie.
Teraz moja głosówka nie ta.
I
Moi rodzice powiedzieli, że jeśli miało to tak od początku wyglądać, to nie ma sensu w ogóle za to się zabierać, żebym już zwracał sprzęt i że skoro takie relacje mamy, to nic z tego nie wyjdzie.
To jest dobre.
I moi rodzice są wkurzeni, bo ja też krzyczałem na nich, do tego w ogóle nie odzywałem się do Maxa i jesteśmy w p*** totalnej, więc wątpię, że cokolwiek zrobimy, bo już serio, aż mi
O, teraz wygra.
I teraz,
jest przykro.
Teraz to jest najlepsza głosówka.
tak.
Ja kurwa nie wiem serio coś zrobić, dodatkowo kurwa chłopaki zaczęli się napierdalać pod moim domem. Ja ich musiałem rozdzielać, ojciec też kurwa wbił, Julkowi kurwa krew poleciała aż z nosa.
Ale się wyjął, co kiedy się kłócicie XD, nie wiadomo o co chodzi XD.
Dobra.
O, Olas pisze.
To są żarty, kiedy się zaczęliście kłócić Filip. Nie no serio, Julek nie odbiera Filip Słota przypał. Dobra.
I dobra, i co robimy dalej?
Kocham cię, ktoś napisał. O kurwa, przez przypadek.
I co robimy dalej?
Dobra, teraz trzeba coś napisać, że...
W ogóle ludzie, dodatkowo Julek wyszedł z grupy. To też jest ważne, że Julek wyszedł z grupy od razu jak napisałem.
Tak, tak.
Max nie wyszedł, żeby...
Kompletnie nie czytam, ja kompletnie...
Pisze do mnie Olas, Olas!
Olas do ciebie pisze?
Nie odczytuj, nie odczytuj.
Dobra, i teraz patrzcie, Kangur wie. Kangur jest jedyną osobą, która wie z tego powodu.
Trzeba?
Kangur jest osobą jedyną, która wie, dlatego że on rozmawiał z Maxem.
Czekaj, bo jeszcze raz coś.
Tak, może ja wyjdę w ogóle na balkon teraz i będę taką dawać głosówkę i wyślę to do ciebie, a ty prześlesz to dalej na grupie?
Tak, tak. Żeby nie było, patrzcie, od razu, bo my to zaczęliśmy, nie wiem, 10 minut temu, od razu jak widzicie są już dwa nieodebrane. Krystian, bardzo szanuję Krystian, że od razu zadzwonił.
Krystian zawsze pierwszy reaguje.
Tak, Krystian, pozdrowionka dla ciebie i przepraszam.
Dobra, wysyłam ci głos. Nie stary, ty naprawdę kurwa nie mam siły. Ten kurwa się ciągle do mnie o coś sapie. To powiedziałem, żeby zamknął pizdę. To tak się zaczęliśmy kurwa kłócić, że jego stary, że jego w ogóle rodzice przyszli. Stary się do mnie zaczął coś tam spinać i tak dalej. To powiedziałem, żeby zamknął mordę. Potem kurwa kurwa, Julek się jeszcze coś tam wtrącił. Zaczął jeszcze on kurwa coś napierdalać w ogóle i Julek powiedział, że spierdala się pokłócił w ogóle ze wszystkimi i z Filipem, i z jego rodzicami i tak dalej. Ja powiedziałem, że się pakuje, Julek się jeszcze kurwa do mnie spiął, mu po prostu najebałem, nie wiem w ogóle co z nim jest kurwa, czy on pojechał, czy gdzie on teraz jest, w ogóle rozjebałem mu kurwa, no w ogóle krew, jestem cały w ogóle w krwi, jeszcze miałem kurwa tą białą koszulkę i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem stary, naprawdę, nie wiem w ogóle co z nim jest, nie wiem, mam nadzieję, że nic mu nie zrobiłem, a w sumie wyjebane kurwa, jebać go i tak samo kurwa całą tą zjebaną rodzinę, mam nadzieję, że kurwa ostatni raz tu przyjechałem i tyle, bo to jest, oni, nie wiem naprawdę co mam powiedzieć, a on się spinał byle kurwa gówno, nie? Dobrze?
Dobra, stary, mam nowe info. Głosówka od Krystiana.
Ty możesz mi powiedzieć, o chuj chodzi, stary, bo dostaję co chwilę jakieś kurwa info, że nagle projektu nie ma.
Dobra, nie, wejdźmy.
I nie bejtuj, kurwa, chociaż mi powiedz. Ja mogę podciągnąć bejta, jeżeli tak ci zależy, to proszę, powiedz mi, stary, bo ja jestem naprawdę już zmęczony.
Na odwrót.
I jakby ja, stary, się przygotowuję pod ten projekt, to nie jest takiego kurwa, o, że ja sobie w sekundę, stary, wsiądę do auta i pojadę 8 godzin, wiesz?
Na odwrót, bo podświetla. Dobra, dalej.
Stary, mieliśmy pogadać wcześniej, dzwoniłem do ciebie o godzinie 16. Miałeś do mnie dzwonić, bo dogrywaliście jakieś ustawki. No i chuj, no i nie odezwałeś się, ja chciałem z tobą właśnie pogadać.
Gielo, naprawdę Krystian się zainteresował.
I napisz ogólnie, że to wiadomość od Maxa, że tak, że ty myślisz, że mnie w ogóle nie ma na tej grupie raczej.
Ej, on wysłał. Ej, mogę to wyświetlić tą grupę?
No tak.
Kurwa, patrzcie.
Nie stary, ty naprawdę już...
Kurwa, ja nie mam siły. Jakby to były jaja, to kurwa bym chyba wam nie mówił. A wy kurwa nie możecie tego przyjąć do wiadomości i ciągle mówicie, że kurwa żartuję. Mi się kurwa wszystko sypie. Nie wyobrażacie sobie, jakie to jest uczucie, jak kurwa 25 tysięcy wydacie kurwa na projekt, który jest kurwa dla was naprawdę ważny. Przez jebany kurwa miesiąc to wszystko ogarniacie i nagle kurwa się kłócicie. I kurwa wasza dwójka przyjaciół się kurwa napierdala pod kurwa twoim własnym domem pierdolonym. Kurwa jeden nos ma rozjebany, kurwa drugi nie wiadomo gdzie jest. Ja pierdolę, no jeszcze rodzice kurwa nie wiem co jest. Kurwa rodzice powiedzieli, że chuj z tego kurwa projektu całego. Ja pierdolę.
A puść to, puść to, puść to.
Ej, zobaczymy stary, ja czekam jak oni to odsłuchają.
Ej, ale stary, ja czekam, jak oni będą oglądać film.
To jest za mocne.
Jak sobie... Ej, a wiesz, co by było mocne? Jakbyśmy nie mieli z nikim kontaktu do jutra i oni by się na YouTubie dowiedzieli, że to prank.
Jo!
Nie, ale oni muszą też planować, nie?
Nie no, oni muszą, wiem.
Nie. Ej dobra, nic nie odpisali kurwa. A wyświetliło raz, dwa, trzy, 7 osób wyświetliło.
Bo jeszcze chyba patrzą, wiesz?
No ale już minęła minuta. Ej dobrze, w chuj wyszła ta głosy.
Czemu aparat przestawał?
Ja pierdolę nie wierzę. Olas, ja pierdolę nie wierzę napisał.
No.
Dominik napisał bez kitu. Lipa fest. O kurwa, wchodzi stary, wchodzi wkręta. Jeżeli to się stało serio, Grzybson, to jest chuj straszne. Przegrałeś cały majątek i przyjaciół.
I rodzinę.
W chuju te pieniądze, kumple są ważniejsi. Olas, Julek i Max, +1, dokładnie.
<laughs> Oni się chyba wkręcili. Idę sobie mleczko zjeść.
Ej, dobra, musimy coś wymyślić dalej. Dobra, tak jak widzicie, to się zmieniło. Jeżeli to się odjebało, to trzeba to jak najszybciej naprawić. Stary sprzęt on sobie zwróci, a stres rodziców i dwóch kumpli nie za bardzo. Przejebane wszystko się pojebało, czemu Julek jeszcze nie odbiera? Może to faktycznie prawda, stary, trzeba rozwiązać sprawę z Julkiem i Maxem.
Kto tak napisał?
Piszą tak, Kangur, Grzybson głównie i Dominik. Instastory i dodam czarne tło z trzema kropkami. Oni będą wiedzieć, o co chodzi, a Instagram nie, więc... A oni będą wiedzieli.
No.
Dobra, lecę to na relację.
Ja jeszcze coś kangurowi. Czekaj, dzwonię do kangura.
Ej, to jest mocne. Dobra, słuchajcie, akcja jest generalnie taka, że Krystian mówi, że już to jest bait, tam poszły screeny od Kangura, który jest wtajemniczony w to wszystko. No i Krystian mówi, że to bait, żeby po prostu nie wierzyć. Więc teraz udaję znowu, nagrywam głosówkę, powiem, tacy jesteście, to wychodzę z grupy i potem ponownie jak mnie dodadzą, to po prostu wyślę screena, gdzie Julek wyśle mi screen, nie wiem, jakiegoś zdjęcia ze szpitala i powie coś w stylu, to koniec naszej przyjaźni, oddam ci cały hajs i tyle. I wtedy to już będzie mega wkrętka. Chociaż troszkę, troszkę chamsko. Mi się wydaje, chłopaczki. Kurwa, tacy jesteście. Nie wiem, co robić. A wy mi, kurwa, żadnego wsparcia nie okazujecie, kurwa, i mówicie, że jeszcze sobie cisnę bekę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, czekam, jak się wyśle, uwaga.
Tak, i wyjdź z grupy.
Uwaga, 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 uwaga. Wysłało się? Wysłało się.
Nie, jeszcze coś napisz.
Dobra, wyjebane mam was wszystkich, siema, opuść czat.
Tak. Tak, tak, i teraz, stary, i teraz do kangura, i teraz piszę do kangura, żeby on napisał, żeby cię dodali.
Ej, jest mocno, jest mocno. Julek zedytował zdjęcie kiedysiejsze. Patrzcie, tak to wygląda. Tam jest...
Stary zaraz mnie będzie wiózł chyba do szpitala, jak tak będzie napisał.
Julek napisał, że wyjebane ma we mnie i w moich znajomych i ten, i że nie chce mieć takiego przy takich znajomych, że robi mi za tydzień przelew i że nie chce mieć ze mną kontaktu. Mam rozwalony cały nos, jadę do szpitala. Dobra. I teraz ja robię screena. Dobra, i teraz dodali mnie ponownie na grupę. Jeśli chodzi o powiadomienia, to dzwoni nawet Lewiatan do mnie. Patrzcie na to, patrzcie na to. Dobra. I teraz wysyłam screen.
Ale to będzie mocne.
Dodali mnie do grupy. Tacy właśnie jesteście. Nie umiecie mi uwierzyć. No jeśli nie żartuję co chwilę.
A, że żartujesz co chwilę, że trudno ci uwierzyć.
A no w sumie, to teraz w ogóle po tym pranku to nikt mi nie będzie kurwa wierzył już w nic.
No.
Wiem, co zrobię.
No.
Poszukam zdjęcia szpitala, stary, wytnę na snapie i wyślę snapa, że jestem w szpitalu. Do Poli i do Agaty.
Ale Filip, nie mów tak, jesteś zły, jak możemy ci pomóc? Ej, jak będziecie oglądać ten film, to jedyny plus, że Max teraz pisze za mnie, to on będzie miał przejebane.
Czemu ja?
No jak będą źli.
Przynajmniej byś mógł odpisać niego.
To się musi wysłać snapem, wiesz, o co chodzi.
Musimy po prostu zrobić tak, żeby to zdjęcie poszło snapem, 2:16 jak widzicie, z godziną. Tylko nie wiemy jak. Dobra, mordki, skumaliśmy, że jest takie coś jak wycinanie na snapie. Julek to wyciął, godzinę dodaje. No i co, no te same spodnie ma nawet dzisiaj na sobie, jak widzicie, jak na tym zdjęciu. Także no wszystko jest prawdopodobnie dobrze zrobione. No i do kogo teraz?
Nie za szybko, nie za szybko?
Dobra, stary, trudno. Może nie zwrócą już chyba. A do kogo to wysłasz? Do Agaty i do Poli. Dobra, zobaczymy. Do dziewczyn, bo no nie chcemy. <laughs> Dobra, nie będę obrażał. <laughs> No po prostu Krystian jest zbyt...
Nie, ale ja nawet z nim nie mam kontaktu na snapie, a z nimi mam, wiesz?
No dobra. No dobra, wysyłaj, stary. Poszło. Max, czekamy na rozwój. Ja muszę usiąść, stary.
Otworzyła nowicka. Otworzyła ponownie.
O kurde!
Będzie screen, poleci screen na 100%.
Nie, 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 nie był robiony screen.
Nie?
Nie.
Chyba że ma jakieś tajne sposoby.
Ona ma, bo ona robiła kiedyś, ale to...
Dobra, ale Pola jeszcze nie. Ale od razu jak wyświetliła.
A co napisał, co?
Stary, idź spać, co będzie, to będzie. Ej, czyli się wkręcił, Krystian jedynie. Krystian jest za mądry na nas. Dobra, czekamy, jak Pola to wyświetli.
Dobra naklejka.
Dobra naklejka!
Ty 7 minut temu na chacie u Filipa XDD.
Aj, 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 no i chuj z naszego pranka. Ej, czemu oni są tacy inteligentni? Oki nie wyłączyłeś.
Mapki.
Mapki.
No co? Nie przeszkadza.
No i chuj z naszego żartu. Niestety tak szybko jak to zaczęliśmy, tak szybko.
Stary, może wejdziesz na Discordzie, zaczniesz płakać bez kamery.
O kur... Ej, i będziemy wszyscy razem, a wy będziecie cicho. Tak! Tak! Ej, kurwa, dam wam numer Maxa i możecie do niego kurwa próbować oddzwonić, może od was odbierze.
Daj. No weź podaj.
Plus 49 49.
Ile?
Bo on ma niemieckie.
Kurwa, takie długie to?
Tak, bo on niemiecki numer.
No takie są kurwa numery niemieckie. Kurwa, no nie wiem, no gdzie jest kurwa? Ale Agata jest wkurwiona, ja pierdolę.
Kurwa, ile sygnałów tu idzie.
Ale to co, mocno dostał Julek na pizdę od Maxa?
Stary, no kurwa, no ja pierdolę, no stary Julek mi wysłał, mogę ci kurwa screena wysłać, stary zdjęcia.
No to weź wyślij, wyślij.
No chyba ma wyłączony telefon, kurwa, jak poczta się włącza.
Siema.
Siema.
Ej, stary, to jest... Dostałem jakieś info, że kurwa, nie wiem, Max się napierdala z Julasem, to jest fake?
No, to jest prawda, stary. Chciałbym, żeby to był fake.
No co ty pierdolisz, no?
No kurwa, co ja pierdolę, no.
A gdzie ty teraz jesteś?
W domu, stary. Ja nie wiem, gdzie jest Max, stary. On wyszedł, kurwa, z 40 minut temu, spakował się. A Julek jest podobno w szpitalu, bo mi, kurwa, Agata coś gadała, że jakieś snapy wysłała ze szpitala. Mi stary wysłał zdjęcie, kurwa, jak poplamione są krwią płytki, bo Max mu rozpierdolił nos i tyle. I powiedział, że to koniec, kurwa, i że on ma dość, odda mi hajs i nie chce mieć ze mną kontaktu.
W sensie, że Max?
Nie, w sensie, że Julek. Max, ja nie wiem, co jest z Maxem, nie odbiera. Julek tak samo, stary, a Max wyszedł 40 minut temu, spakował się i nie ma po nim śladu.
A mógłbyś mnie jakoś, nie wiem, wtajemniczyć w tą sprawę, bo ja jestem na 18 i wiesz, tak ciężko mi czytać grupę.
Stary, no... No, stary, no kurwa poszło o byle gówno, stary, no zaczęliśmy się jakoś sprzeczać, kłócić, stary, zaczął się każdy wyzywać, no my się kłócimy, kurwa, dosyć często, bo wiesz jak to jest, ale teraz taka poważna kłótnia wynikła tak jakoś, kurwa, z niczego.
Tak, trochę. A z kim ty teraz jedziesz?
No na Discordzie, stary, siedzę i kurwa rozkminiam, co zrobić, bo nie wiem.
Ale ty teraz gdzieś jedziesz teraz?
No kurwa nie jadę, stary, jestem w domu, na Discordzie.
Serio taka akcja była?
No, dam ci znać, stary, zaraz zadzwonię, może coś wykminię, bo ja nie wiem teraz.
Ale o co poszło?
No kurwa o nic, stary. Zaczęliśmy się kłócić po prostu z dupy, że Max się zachowuje słabo w moim domu i że rozjebał sitko, kurwa, teraz gada o takich rzeczach, jeszcze drze pizdę na cały dom. No jakoś to się tak zaczęło. No i kurwa, no nie wiem, wynikła taka nieprzyjemna sytuacja.
Znaczy, no to jak, nie wiem, jak to jest fake czy coś, to możesz mi powiedzieć, ja tam się nie sprzedam do tej grupy, tylko po prostu chcę wiedzieć, co mam robić, co nie?
No kurwa, no ja stary nie wiem, co masz robić. Zadzwonię do ciebie, kurwa, za pół godziny może. Postaram się i kurwa wiesz. Nie, no nie wiem, no kurwa, postaram się coś wykminić, dam ci znać. Ej dobra, ja idę na chwilę, kurwa, na ZW, bo mama mnie woła.
No spoko, spoko.
Okej.
Ej, Olas do mnie napisał jeszcze tak. Jeżeli to tak wyszło, Filip, to wiesz, że masz wsparcie od nas i możemy razem sami zrobić projekt. Wiesz, że mamy moc i raczej sobie poradzimy. Za dużo wydałeś nerwów i pieniędzy, aby tak to stracić. Jeżeli coś zaczynamy, to się nie poddajemy, więc stary, nie zatrzymuj się i lecimy dalej. Jak będziesz potrzebował pomocy, to pisz. Kurwa, jest lipa w chuj z tym wszystkim.
A jak to się stało, że w 5 minut Julek się przetransportował do szpitala, jak był u ciebie w domu 5 minut temu, to nie włączył No, wysłał naklejkę jakąś starą, wiesz?
A on jest kurwa w szpitalu?
Tak rozciągnął ją i piksele było widać na snapie.
Ale gdzie ci wysłał to?
Wysłać ci zdjęcie, chcesz?
Kurwa, nie wiem, rozładował mi się telefon.
Nie no, ale nie umiecie w pranki, bo naprawdę nie zdążyliście włączyć mapki na snapie.
Ale jakie kurwa pranki? Jak Julka nie ma ze mną kurwa na chacie?
5 minut temu był.
Wiesz co, jesteś tak, to jest tak zabawna sytuacja, Agata, że ja pierdolę.
Snapie.
No aż boki zrywać.
Siemano.
Ja nawet kurwa nie korzystam ze Snapa, to ja nie wiem kurwa, że tam istnieją jakieś pierdolone mapki.
Gdzie Max?
Kurwa, nie wiem. Spakował się i se kurwa wyszedł z chaty. Nie wiem, 18 minut temu, 20.
No ale on pranka nagrywa pewnie.
No kurwa zajebanego pranka, tak.
Mówił, że coś dzisiaj nagrywa, czy no to może ci zajebał pranka takiego, kurwa, śmiesznego.
Kurwa, mieliśmy nagrywać stary odcinek, że nie daje mu zasnąć, drugą część, bo to siadło i miało 200 tysięcy wyświetleń, mieliśmy to nagrywać, stary. On robił streama, zaczęliśmy się kłócić tak z pizdy, wyciszył streama, wyłączył streama, zaczęliśmy się kłócić przez, nie wiem, 30 minut, wkurwił się stary, rzucił wszystkim. Potem Julek zaczął dogadywać, że Max, ty masz wielkie ego, coś tam, coś tam. Zaczęli się kurwa wyzywać na poważnie, potem zaczęli się przepychać. Max kurwa rzucił kurwa Julkiem w studiu i kurwa potem wyszli przed dom i zaczęli się napierdalać. Potem mój stary ojciec wstał, zaczęli się kurwa wszyscy wyzywać. Mój tata ze mną rozdzielał ich. Julek kurwa, nie wiem co on ma z nosem, ale mu krew leciała, pojechał do domu na zajebanym kurwa skuterze, a Max kurwa wyszedł 20 minut temu ode mnie i kurwa wszystko mi się posypało. Cały pierdolony projekt, na który kurwa pracowałem miesiąc, a wy kurwa mówicie, że sobie bekę cisnę.
No ja wbiłem przed chwilą, sorki.
No to przepraszam stary, ale po prostu wy się z tego śmiejecie. Nie wiem co mam robić już. Bo to nie chodzi już o ten kurwa zajebany projekt, ale ja straciłem kurwa dwóch przyjaciół, nie wiem co się z nimi dzieje kurwa. Wy mi mówicie, że jakieś kurwa snapy wysyła ze szpitala. Do tego kurwa jeszcze dochodzi to, że z rodzicami się pokłóciłem. Oni w ogóle powiedzieli, że też żebym kurwa najlepiej już odpuścił całą tą karierę kurwa youtuberską i żebym nic nie robił i kurwa, że zamkną mi to studio w pizdę, jak mają się dziać kurwa takie rzeczy.
Dobra.
Mojemu tacie puściły kurwa nerwy, ja nie wiem już.
Jak tam snap Julasa? To jest pierwsza rzecz. Po drugie, ktoś już mi powiedział, stary. Tak powiedziałeś takim ludziom, że oni już powiedzieli, że to jest bait. Pozdro odcinek.
Ale kurwa, o chuj ci chodzi?
Pozdro odcinek.
Nie wiem stary, czy ty jakby kurwa sugerujesz mi, że ja bym robił sobie takie żarty na film, skoro kurwa ja nic nie nagrywam na kanale, poza zapowiedzią live'a. Max przyjechał i mieliśmy kurwa nagrywać z tym, że nie daje mu zasnąć, no ale kurwa stary nie daje mu zasnąć, a jakieś kurwa pranki o projekcie, no to są dwie inne rzeczy. Nie wiem stary, jakby nie rozumiesz powagi sytuacji i kurwa tego, że my się ciągle kłóciliśmy przez ostatnie stary 3 dni.
Nie wiem, no stary, ludzie mi piszą, że to jest prank. Ktoś napisał z ekipy, że mu powiedziałeś, że to jest bait, że nagrywasz odcinek. To jest pierwsza rzecz.
Ale stary
Po drugie, stary, to jest nienaturalne.
kurwa, nie pisałem kurwa z żadną osobą na Messengerze, więc nie wiem o chuj ci teraz chodzi. Pisałem tylko kurwa, Julek mi wysłał kurwa te zdjęcie i wysłałem wam screena na grupę i tylko kurwa kurwa na grupie pisałem do was, więc kurwa z nikim nie pisałem i mam niepodczytanych milion wiadomości od ludzi, kurwa, co się dzieje na Messengerze.
Powiedz, że nie mam ochoty z tobą gadać i żeby...
Nie mam stary ochoty. Nie mam stary ochoty na to wszystko, serio. Stary, jakby to kurwa był prank, to chyba bym nie dodawał trzech kropek na Instastory, bez przesady już. Kurwa, ja się martwię po prostu o ten jebany projekt, bo nie wiem, no kurwa, no jak oni nie pojadą, to już chuj, wyjebane, ale kurwa, tyle w to wszystko włożyłem pracy, że kurwa chcę, żeby to się odbyło. Ja pierdolę, no już wszystko jest zarezerwowane. Dobra mordy, akcja jest taka, że trochę już to, no wyszło poza skalę. Już myślę, że się mega wkurwią. Chociaż Krystian wie, Marcelek wie w sumie, ale Marcelek nie był w to wtajemniczony, Hubert wie. Przed chwilą się dowiedział, akurat wyszliśmy z pokoju, nie, to wszystko jest na spontanie, więc też tak nie mamy jak tego ograć. Hubert w sumie tak naprawdę dowiedział się 5 minut temu, już wie, że to fake, bo Hubert jest mega nerwowy i ja myślę, że on by mógł naprawdę się kurwić, chociaż i tak się wszyscy denerwują.
Co jest?
Ej, dobra, mam kurwa info.
Co jest?
Ja pierdolę. Nie, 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 nie.
Ej, pierdoliście.
Jak najebałem ci, bolało?
No, ej, ale mi nakopał, no.
Ale ci najebałem, co? Gdzie?
No, mocno, ale nie.
Pokaż nos.
Już nos mam zszyty.
Ja już wróciłem.
Siema, generalnie to była zemsta
Siema.
Beka.
za to, za moje wykończenie kurwa psychiczne.
Agata Nowicka opuściła, wyszła z grupy, pa.
No, to była zemsta za to, że ten projekt mnie zniszczył psychicznie i że sam musiałem kurwa wszystko robić.
Ej, ale to było tak realistyczne.
Ej, ale teraz trzeba Grzybsona 60.
Ty gangsterze.
Kurwa, co on se myśli w ogóle?
No. Dobra, wychodzimy.
Dobra.
Siema.